Senior za złotówkę, pozostali przynajmniej o 50 groszy więcej. Tak najkrócej można podsumować propozycję podwyżek cen biletów w leszczyńskich autobusach, nad którymi podczas najbliższej sesji pochylą się radni. Bilet jednorazowy od 1 stycznia ma kosztować 3 zł 20 groszy. W tej chwili zapłacić za niego trzeba 2,70. Zdrożeją także bilety na trasach podmiejskich. Za przejazd do Tarnowej Łąki zapłacić trzeba będzie 7,80, do Rydzyny i Kłody 6 zł, do Święciechowy 5, a do Gronówka 5 zł 40 groszy. Nowością ma być wprowadzony od początku przyszłego roku bilet dla seniora, dla osób w wieku od 70 do 75 lat. W tej chwili tacy pasażerowie, jeśli posiadają kartę miejską, podróżują za darmo. Jeśli radni przyjmą projekt uchwały dotyczący podwyżek, bezpłatne przejazdy będą przysługiwały na podstawie dowodu osobistego jedynie seniorom, którzy skończyli 75 rok życia. Nie trudno się domyślić, że projekt wprowadzenia podwyżek cen biletów autobusowych wzbudza emocje. Mówiąc krótko, pasażerowie nie są zadowoleni i dają temu wyraz w internecie. Tymczasem dyrektor MZK Jacek Domagała przekonuje, że jest zgoła inaczej. Rozmawiałem z wieloma seniorami, mówi, i niemal wszyscy byli zgodni, że wprowadzenie biletu dla seniora za złotówkę to dobry pomysł. Dla nich nie będzie to duże obciążenie, a dla zakładu stanowić będzie istotny zastrzyk finansowy. Dyrektor tłumaczy także, że bardzo skorzystają na wprowadzeniu nowej taryfy ci seniorzy, którzy nie korzystają z leszczyńskiej karty miejskiej. W tej chwili nie przysługują im bezpłatne przejazdy, a jedynie bilet ulgowy. Nawet ten najtańszy, jednorazowy po Lesznie jest droższy niż proponowana złotówka. Trzeba dodać, że bilet dla seniora dostępny będzie w stałej cenie niezależnie od trasy, co oznacza, że jedną złotówkę kosztował będzie także przejazd na trasach podmiejskich. Zlikwidowana ma zostać także ulga dla posiadaczy samochodów oraz sprzedaż biletów przez kierowców. Dyrektor MZK przypomina, że ostatnia podwyżka cen biletów miała miejsce 8 lat temu. Od tego czasu znacząco zmieniły się koszta utrzymania komunikacji w Lesznie. W tej chwili aż 45% wszystkich pasażerów stanowią seniorzy, którym przysługują przejazdy bezpłatne. 35% korzysta z biletów ulgowych, a jedynie 20% kupuje bilety normalne. Do tego dochodzą straty spowodowane pandemią koronawirusa. Jak wysokie będą ostatecznie, nie wiadomo. Jak zaznacza dyrektor Domagała, strata może wynieść nawet 500 000 złotych. Szacuje się, że roczny dochód z biletów dla seniorów wyniesie około 300 tysięcy złotych. Bilety miały podrożeć już wiosną. Wtedy jednak plany pokrzyżował koronawirus. MZK wycofało się z podwyżek. Teraz wszystko zależy od radnych. Najbliższa sesja, a na niej głosowanie nad podwyżkami cen biletów zaplanowana jest na 29 października.